No to
Dzień dobry.
dzień dobry.
Widzę, że sporo osób.
Sporo osób.
Spotykamy się dziś z wyjątkowej okazji. Zawsze marzyłam, żeby naszym gościem był pan doktor etnograf, pan Artur Gaweł, wieloletni dyrektor Muzeum Wsi Podlaskiej. Jest to wyjątkowe spotkanie, dlatego też, że, jest, że łączy się z naszą tradycją, kulturą, że jesteś, jest to bardzo bogate nasze pogranicze, to podlaskie, gdzie są różne kultury, religie i mamy naprawdę bogatą obrzędowość i ciężko jest nam samym po wielu latach jakby, gdyby ktoś nie zgromadził tej wiedzy, poznać. I chciałabym takie pierwsze pytanie, zanim oddam głos, żeby pan powiedział, jak to się stało, bo etnografów jest niewielu. Jak to się stało? Skąd to zamiłowanie do etnografii?
Dzień dobry. Przede wszystkim chciałem powitać wszystkich Państwa, podziękować, że zechcieli Państwo przybyć na spotkanie ze mną. Mam nadzieję, że będą Państwo zadowoleni z tego, że Państwo tutaj przybyli i postaram się ciekawie opowiedzieć na temat zwyczajów, obrzędów dorocznych znanych kiedyś na, na Podlasiu. A jeśli chodzi o moje zainteresowanie etnografią, to myślę, że łączy się to po prostu z fascynacją niezwykle bogatym naszym dziedzictwem kulturowym, czyli ze zwyczajami, obrzędami, ale też taką kulturą materialną, czyli z budownictwem drewnianym, które tutaj na Podlasiu było czymś takim wyróżniającym nasz region, jeśli chodzi o jego bogactwo, zdobnictwo. Więc naprawdę te, te tradycje, tak jak tutaj pani wspomniała, są warte tego, żeby w jakiś sposób je utrwalić. Pracując przez wiele lat w muzeum, miałem możliwość wyjazdów terenowych, zbierania informacji na temat, no właśnie, zwyczajów, obrzędów, wierzeń. Tych tematów oczywiście było znacznie więcej. Udało mi się zgromadzić taki bogaty materiał, który częściowo już opublikowałem w książkach, ale oczywiście tych materiałów mam dużo więcej. I ciągle miałem, wyjeżdżając w teren, taką myśl w głowie, jak to szkoda, że jestem sam, że tyle ciekawych jeszcze informacji można pozyskać od starszych osób, które pamiętają, jak kiedyś na przykład świętowano. I niestety te osoby odchodząc zabierają to z sobą, te informacje, więc nie udało się na pewno tego wszystkiego ocalić, ale w jakimś tam stopniu myślę, że gdyby nawet Sztab cały pracował osób, etnografów, który całe swoje życie zawodowe poświęciłyby tylko właśnie tej pracy, to i tak nie udałoby się tego wszystkiego zebrać, więc z jednej strony jest to fascynujące, bo coś się odkrywa, nawet takie um, zwyczaje, wierzenia, które nie są nigdzie w literaturze opisane, więc to naprawdę daje wtedy dużą satysfakcję.
Jeszcze tylko chciałam Państwu powiedzieć, że na pewno Państwo jesteście ciekawi, kim jest ta pani z boku. Otóż to jest nasza nieoceniona Natalia Gierasimiuk, prezes Stowarzyszenia Oni to My. Realizują projekt dofinansowany z Ministerstwa Spraw Wewnętrznych i Administracji.
Wieczorki Białystok.
Stąd też mamy przyjemność gościć pana doktora i panią w naszych progach. Dziękuję pięknie i zapraszam.
Dziękuję. Dziękuję za zaproszenie.
To ja tylko, ja tylko tak, dwa słowa wstępu i oddajemy głos Arturowi, ponieważ on, on na tym wszystkim zęby zjadł i nie, jedno, nie jednego psa też, więc wie o tej kulturze naszej podlaskiej więcej niż my Podlasianie.
Oddaję głos. Tak. A ja wykorzystam chwilę.
Artur Krakus z urodzenia zakochał się w Podlasiu po prostu z uszami, głową, ze wszystkimi wewnętrznymi.
Zacznę od kilku słów na temat kalendarza, bo to, myślę, jest niezwykle ciekawe i istotne. Posługujemy się na co dzień kalendarzem, a często zapominamy o tym, jak ciekawą historię ma ten kalendarz, bowiem kalendarz, którym się posługujemy, został opracowany przez astrologów rzymskich już ponad dwa tysiące lat temu. Praktycznie taki kalendarz, jaki znamy do dzisiaj, bo tutaj szczególne zasługi położył Juliusz Cezar, który oczywiście nie sam osobiście, ale przez osoby, które, które wtedy znały się na, na astronomii, polecił opracować kalendarz, którym posługujemy się do dzisiaj. I muszę tu Państwu powiedzieć, że on troszeczkę inaczej wyglądał, to znaczy rozpoczynał się od marca. Marzec był takim pierwszym miesiącem roku. No i stąd mamy na przykład taką, nie wiem, czy nad tym się Państwo zastanawiali, dlaczego akurat w lutym mamy dwadzieścia osiem dni, a jak jest rok przestępny, dodajemy dwadzieścia dziewięć. A nie na przykład w grudniu, bo to by było bardziej logiczne, prawda? Ostatni miesiąc jest krótszy. No to właśnie wynika z tego, że luty był w rzymskim kalendarzu ostatnim miesiącem i to do dzisiaj nam przetrwało. Także warto o tym pamiętać, bo, bo cały układ miesięcy oparty oczywiście na, na obserwacji Zmian faz księżyca i ruchu słonecznym, czyli roku słonecznego, był właśnie opracowany w starożytnym Rzymie. I to jest też niezwykle istotne, bowiem nasi przodkowie Słowianie też określając czas świąt, które obchodzili, świętowali, głównie zwracali uwagę na ruch słońca, na, na obieg słońca, systematyczne skracanie się dnia, a wydłużanie nocy też był obserwowany i ten czas przełomu, czyli dwudziestego piątego grudnia, jeżeli by ktoś obserwował ruch na horyzoncie słońca i taką techniką azymutową zaznaczał te punkty, kiedy się słońce zatrzyma i zaczyna znowu wędrować na północ, kiedy się zaczyna wydłużać dzień, no to właśnie wypadał dwudziestego piątego grudnia, czyli dokładnie wtedy, kiedy mamy Boże Narodzenie. Tak jak powszechnie kiedyś wierzono, grano na ligawkach jakby na upamiętnienie tego, że kiedy nadejdzie koniec świata, to Archanioł Michał będzie też grał na trąbie i wzywał wszystkich do sądu ostatecznego, więc wtedy, wtedy też nawiązywano do tej tradycji chrześcijańskiej, grając, a zazwyczaj grano wieczorami, gdzieś nad strumieniami, nad studniami, nad zbiornikami wodnymi, bo wtedy dźwięk z ligawki świetnie rozchodził się w powietrzu. No i taką ligawkę nawet było słychać z odległości dwóch, trzech, czterech kilometrów, czyli dość, dość donośny to był instrument. Zwyczaj związany z tym, że gospodarz wychodził do sadu i jeżeli tam rosło drzewo, powiedzmy jabłoń, która nie dawała owoców, to gospodarz potrząsał tym drzewem w Wigilię, mówił o tym, żeby się obudziło, żeby dało obfite owoce. Czasami podchodził z siekierą i groził temu drzewu, że jak nie będzie rodziło, to je zetnie. A uzyskałem też takie informacje, że nawet wychodziły z tym gospodarzem dzieci i w imieniu niejako tego drzewa odpowiadały, że gospodarzu, nie ścinajcie mnie, już będę rodzić, już będą jabłka. I, i to było takie naprawdę dość symboliczne, prawda? Takie działanie na rzecz tego, żeby, żeby właśnie pobudzić drzewa, żeby pobudzić ten urodzaj w sadzie.
Jeśli chodzi o choinkę, to ona pojawiła się tak w domach mieszczańskich, czyli powiedzmy w Białymstoku, gdzieś w okresie międzywojennym, może, tro, może trochę wcześniej. Sam zwyczaj pochodzi z Europy Zachodniej, z Alzacji, bo tam już w siedemnastym wieku, mamy to w źródłach poświadczone, wnoszono drzewko zielone iglaste do wnętrza domu, tak żeby świętować ten czas, kiedy następuje, dziękuję bardzo, następuje zmiana, czyli odchodzi stary rok, przychodzi nowy, a tym samym pojawia się nadzieja na to, że przyroda będzie się odradzać, tak? Że nadejdzie wiosna, bo dla nas jest to wszystko oczywiste, ale dla naszych przodków wcale to takie oczywiste nie było i wierzono, że pewnymi działaniami niejako człowiek może wspomóc tą przyrodę do tego, żeby właśnie odrodziła się i żeby znów nadeszła wiosna i, i lato, a więc czas, kiedy zbiera się plony.
Ja, ja czekać na Ale ja chciałam jeszcze, zanim pan doktor zacznie podpisywać, tak bardzo oficjalnie w imieniu naszego pana burmistrza też podziękować serdecznie za to, że przyjechał, przyjął pan przyjechał do nas, że mieliśmy tę przyjemność, wielką przyjemność wysłuchania.
Tak, tak. Bardzo dziękuję. I wzajemnie.
Dziękuję bardzo.
Proszę mi wierzyć, że spotkanie z osobami zainteresowanymi, które jeszcze tak jak tutaj pani coś ciekawego też dopowiadają, to czysta przyjemność dla mnie. Także bardzo dziękuję za zaproszenie i za miłe spotkanie. Będę wspominał bardzo mile to spotkanie.
Józef, Józef Dołoto, to ja się nazywam.
Józef Dołoto, tak?
Dołoto.
Dopytuję, żeby błędu nie popełnić.
Nie, nie, to jest wschodnie zapożyczone.
A ja poproszę z zasobów wcześniejszych, mam jako w Bibliotece Szkolnej, to jest szkolna książka z Biblioteki Czytelnikom e, Biblioteki Zespołu Szkół w Siemiatyczach.
Mhm. Mhm. Czytelnikom biblioteki
Zespołu Szkół w Siemiatyczach.
Kurde.
W Siemiatyczach.
No więc ja się bardzo cieszę i dlatego ja tutaj już powiedziałam, że muszę być dzisiaj.
Miło mi, naprawdę. Proszę powiedzieć pani.
Melania.